I will follow you, follow you down.
Hejka kochane, witam się z Wami i kochani w kolejnym vlogu. Dzisiaj tak przed lustrem inaczej, witam się z Wami. Pogodę mamy fajną, ptaszki pięknie ćwierkają i ja wyglądam tak, bo wybieram się do centrum, do Dublina jadę załatwić sprawy. No i tak, chciałam Wam tylko pokazać mój strój dzisiejszy dnia, wygodnie i tak na sobie mam ten y, misiu taki szary z H M u, szalik taki kremowy i sukienka taka jakby, mam nadzieję, że będziecie widzieć dobrze, oversize taki z Mango, kiedyś już dawno kupiłam w Polsce. No i rajstopy czarne matowe i adidasy Superstary od Marcina. No dobra, to ja jak będzie mi się, jak mi się uda, to Wam zrobię jakieś przebitki, jak będę w centrum. Zauważyliście, jesteśmy w centrum, przyszliśmy z-, y, załatwić, przyjechaliśmy załatwić sprawy. No i teraz właśnie jesteśmy na naszym ulubionym jedzeniu Ginseng. <laughs> Dobra, zaraz Wam pokażę, co będziemy jeść. Kochani, my już w aucie, kawusia jest, jest. Pijcie ze mną, zdrówko wasze i zdrówko moje. Ale wiecie co? Ten mój partner to mnie chyba nigdy nie przestanie zaskakiwać. Pokażę wszystko pootwierane, proszę. Zobaczcie, jakie cudowne kolczyki dostałam na walentynki. Przecudowne z Pandory i do tego jeszcze takiego charmsa na moją bransoletkę. To jest właśnie ręka Fatimy czy coś takiego, tak mi się naz-, to się tak nazywa, o, razem oko tutaj jest w środku. No przepiękne, po prostu przepiękne, przecudowne i nie wiem jeszcze jak to nazwać. I y, dziękuję jeszcze raz za prezent, kochanie. Przepiękne, dajcie znać, czy Wam się podobają. Witam się, kochani, serdecznie z Wami w kolejnym dniu. Jestem na przedpokoju, piję kawusię, zdrówko Wasze i zapraszam do kawusi i właśnie będę składać pranko. A co tam u Was? Dajcie znać. Ojejka, jejka, jakoś ciężko mi się spało, powiem Wam. Nie wiem czemu. Co, co to jest w ogóle grane w tym wszystkim, że ciężko mi się śpi. Ale ja mam zazwyczaj tak, jak mi się ciężko śpi, to znaczy, że muszę zmienić pościel. <laughs> No, tak jakoś chyba odczuwam. No i powiem Wam, że będę właśnie zmieniała pościel. I Yy, zaraz wezmę Was ze sobą do pokoju. Tylko złożę pranie. Tak chciałam się tylko przywitać z Wami. No, ja już się, kochane, ogarnęłam. No i tak jak mówiłam, biorę się za y, zmianę pościeli. Będę znowu zakładała tą z tego misia fajnego z mm, Primarka, bo bardzo ja w-, lubię w niej spać i ona jest fajna, taka milutka. Do odświeżenia jeszcze raz na czyściutką pościel mgiełka z Avonu. Zawsze lubię sobie tak popsikać właśnie na nową pościel, powiem Wam. Żeby to było takie dosyć, że ona jest czysta, to jeszcze żeby był taki fajny zapach świeżości. Lubię po prostu tak. Kochane moje, ja już właśnie łóżko pościeliłam, idę jeść śniadanie. No i co, będę się powoli z Wami żegnać. Taki krótki vlożek, przyszłam do Was z takim krótkim vlożkiem i wiecie co, dajcie znać, jak tam u Was minęły Wasze walentynki, czy Wy obchodzicie, co tam das-, dostałyście fajnego, piszcie mi. Jestem mega zaskoczona, bo mój facet to mnie zawsze miło zaskakuje. Ja też mu coś tam wykombinuję, jakąś niespodziankę. No i będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że miło spędziłyście czas. Zapraszam do subskrypcji. Kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, będzie mi mega miło.
I dziękuję za osoby, które są ze mną. Jesteście mega, kocham Was. I pozdrawiam serdecznie, przesyłam moc buziaków. I do następnego. Trzymajcie się. Pa!